Jest około 80 osób na naszym szkoleniu. Są to stomatolodzy z okolicznych rejonów, Stalowa Wola, Kolbuszowa, Rzeszów, ale też mamy kilku uczestników z Krakowa i z dalszych okolic, jak na przykład też Zamość. Celem jest przekazanie wiedzy na temat właśnie produktu MTA, na temat leczenia kanałowego i przekazanie tych informacji dla naszych stomatologów.
Cerkamed współpracuje z Izbą Lekarską, ponieważ jestem jej przedstawicielem i reprezentuję w tym momencie Komisję do Spraw Lekarzy Dentystów Okręgowej Izby Lekarskiej w Rzeszowie. Wielokrotnie firma Cerkamed prezentowała swoje produkty, brała udział w konferencjach, które Izba Lekarska organizuje na swoim terenie i w zasadzie można firmę pochwalić. Raz, że produkty są dobrej jakości, lekarze lubią nimi pracować. No i bez przerwy firma, rozwijając się, wprowadza produkty nowe, a szczególnie takie, których niewiele firm na świecie jest w stanie wyprodukować i te preparaty są drogie. Natomiast firma polska, a to, że z naszego terenu, to jeszcze bardziej cieszy.
Pierwszy raz zetknąłem się z tymi produktami na którychś targach i od tamtej pory po prostu spodobały się produkty i zaczęliśmy współpracę.
Przede wszystkim wykład prowadzi dr Gończowski, klinicysta, który nie zajmuje się pracą stricte naukową, tylko kliniczną. Daje dużo takich cennych wskazówek, uwag, jak pracować, jak wykorzystywać zupełnie inne materiały, jak wykorzystywać różne narzędzia do naszej pracy codziennej.
Używam tych produktów od wielu lat, także jestem bardzo zadowolona, a na dzisiejszej konferencji również kilka takich ciekawostek, kilka nowości, które oczywiście postaram się zakupić do mojej praktyki, tak żeby na co dzień stosować i żeby podnieść jakość świadczonych usług.
Zainteresowanie naszymi produktami przerosło nasze najśmielsze oczekiwania. Przygotowaliśmy specjalnie na tą konferencję dla lekarzy ofertę polegającą na atrakcyjnych cenach, na pakietach produktów. Dodatkowo tutaj przygotowaliśmy również atrakcyjny konkurs polegający na tym, że każdy lekarz, który zrobił u nas zakupy na kwotę powyżej 300 zł, będzie brał udział w losowaniu głównej nagrody panela LED TV. Mamy wiele produktów, które tutaj prezentujemy. Są to produkty, które pojawiły się w naszej ofercie stosunkowo niedawno. O tych wyrobach opowiada również pan Krzysztof Gończowski, który na co dzień korzysta i który na co dzień używa tych produktów w swoim gabinecie stomatologicznym. Tymi produktami jest na pewno Alustat Foam, który jest produktem przełomowym, a służy do tamowania krwawienia. To jest pianka do tamowania krwawienia na bazie chlorku glinu. Takiego produktu do tej pory w naszej ofercie nie było, a tak naprawdę niewiele firm na świecie produkowało go.
W tej chwili MTA bardzo wspomógł, myślę, całą stomatologię i staje się coraz tańszy i bardziej ogólnodostępny niż kiedyś. Jest to cement, który zrewolucjonizował w ostatnim czasie stomatologię i myślę, tutaj wkradł się jakby w niszę, uzupełnił niszę, dzięki której możemy pewne przypadki wyleczyć, których wcześniej się nie dało zrobić albo tylko próbowaliśmy robić, a efekty były różne.
Takich przypadków dostosowania tych cementów jest sporo, można powiedzieć, że coraz więcej. Wiąże się to na pewno z słabszą konstrukcją samego zęba, z metodami pracy. I te materiały są nam tutaj pomocne w utrzymaniu samego zęba, bo to nie o to generalnie chodzi. Nas uczono, żeby zęby pacjentów swoje utrzymał jak najdłużej. No, nie ma generalnie problemu, jak to niektórzy uważają, żeby zęba usunąć, w to miejsce wprowadzić implant. Jest to już inne leczenie, leczenie znacznie droższe, a przede wszystkim pozbawiające pacjenta zęba własnego.
Jest tutaj bardzo miło, bardzo sympatycznie. Pan doktor tutaj dysponuje naprawdę szeroką, rozległą wiedzą, która w naszej takiej codziennej praktyce jest bardzo przydatna. Dużo nowości, dużo takich rzeczy praktycznych, które naprawdę mogą nam pomóc w podniesieniu jakości naszych usług świadczonych dla naszych pacjentów, także naprawdę bardzo pozytywne wrażenia. I mam nadzieję, że więcej będzie tego typu szkoleń.
Przyjechałam aż z Zamościa, więc kawałeczek. Jak na razie jestem zachwycona.